Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki. W studiu witam mojego gościa, dr Piotr Turkowski, chirurg plastyczny, członek Polskiego Towarzystwa Chirurgii Plastycznej, Rekonstrukcyjnej i Estetycznej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło. Dzisiaj temat szczególny dla pań, bo będziemy rozmawiali o powiększaniu piersi, ale przepraszam, że zacznę od takiego pytania. Być może ono jest głupie i naiwne, ale czy taka pierś może pęknąć, jak już się zrobi? Na przykład, nie wiem, uderzamy w kierownicę samochodu, bo za mocno kobieta zahamuje i ta pierś pęka w środku. Czy to już nie ma takich czasów?
Od zwykłego zahamowania i uderzenia w kierownicę nie sądzę. Musiał to by być naprawdę groźny, zagrażający życiu wypadek komunikacyjny, może wtedy tak, ale raczej takie rzeczy się nie zdarzają. W samolocie też nie wybuchają, więc nie martw się, nie wybuchają.
Na wysokości nie, czyli spokojnie mogą panie tutaj myśleć o tym, żeby właśnie powiększyć sobie piersi. Jak kobiety podchodzą w ogóle do powiększania piersi?
No, moim zdaniem jest to zabieg, który powinny panie wykonać jak najszybciej, bo nie ma na co czekać. No chyba że za chwilkę planujemy ciążę, no to wtedy jasne, to lepiej już to zrobić po ciąży. Natomiast nie ma na co czekać, dlatego że kobiety się mocno dowartościowują. Najczęściej jest to symbol kobiety, więc kobiety mają z tym jakiś problem, tak? Czyli czy za małe, czy za duże, bo mogą też być za duże. I też panie sobie z tym często nie radzą.
Czyli też można zmniejszyć, rozumiem, tak?
Tak, tak. Wiadomo, najczęściej pacjentki przychodzą z problemem za małych piersi lub piersi opadających. Natomiast jeżeli chodzi o powiększanie piersi implantem, jest to najbardziej przewidywalna metoda. Jesteśmy w stanie powiększyć o rozmiar, który sobie planujemy, w przeciwieństwie na przykład do powiększania piersi własną tkanką tłuszczową, gdzie ten wynik jest niepewny. Jest to powszechna procedura, znana od wielu lat, więc no, panie często na niego przychodzą. Ja zawsze doradzam, żeby się nie zastanawiać, tylko im szybciej, tym lepiej, dlatego że całe życie przed nami i nie zawsze warto po prostu czekać.
Do jakichś tam dojrzałych momentów życia. A to się czuje ten implant w środku?
Początkowo, później już nie. Do 3 miesięcy, jak ja to tłumaczę pacjentkom na wizytach, można czuć. Po 3 miesiącach raczej już tego.
Czyli przyzwyczaja się człowiek po prostu do...
Tak, przyzwyczaja się i to bardziej traktuje już jako swoją tkankę i też nie czuć tego implantu, tak? Jeżeli jest w rozsądnych rozmiarach, ta pierś wcześniej była przykryta gruczołem, to raczej jest to integralna już część nas.
A jak zmieniło się powiększanie piersi na przestrzeni lat? To się różni jakoś od tego, co było, nie wiem, 15 lat temu? No podejrzewam, że tak, bo medycyna poszła bardzo do przodu.
Tak, chociażby dlatego, że tych implantów teraz nie musimy wymieniać. Kiedyś trzeba było wymieniać, teraz nie trzeba. Teraz te implanty mogą być z nami do końca życia, nie ma takiej konieczności. Jak również też trendy Kreowane przez mass media, tak? Wcześniej były implanty większe w trendach, teraz raczej panie decydują się na mniejsze niż wcześniej. To się zmienia. Jeżeli panie mają prośbę, żeby lekarz doradził, to zazwyczaj mówię tak. 90% kobiet żałuje, że za małe. Wydaje mi się, że to jest dlatego, że najpierw po zabiegu jest obrzęk i panie mówią sobie duże piersi, przyzwyczajamy się i one później się zmniejszają i nam tego zaczyna brakować. Więc jeżeli się zawahamy nad rozmiarem, sugeruję ciut większy. Oczywiście też nie przesadzać, bo zdarzało się, że panie wybrały za duże. Natomiast jest to bardzo rzadkie, więc temu aspektowi, jeżeli chodzi o dobieranie wielkości, poświęcamy bardzo dużo czasu.
A czy to jest wymagający zabieg? Trzeba się do niego jakoś specjalnie przygotować, czy po prostu któregoś dnia wpadamy do kliniki, godzinka, dwie godzinki gotowe?
Są teraz takie tendencje, że wykonuje się zabiegi w znieczuleniu miejscowym, powiększania piersi implantami. No ja potrzebuję czasu, żeby się do tej techniki przekonać. Uważam, że najlepsza i najbardziej stała jest metoda powiększenia piersi w trybie klasycznym, czyli podmięśniowo, techniką dual plane 2 do 3, gdzie jesteśmy w stanie po prostu tak ułożyć ten implant, żeby ten efekt był długotrwały.
Od momentu pierwszej wizyty do gotowych piersi, jaki to jest czas?
Najczęściej czeka się miesiąc, dwa, a później 2, 3.
Są jakieś badania pewnie wykonywane w międzyczasie, tak?
W międzyczasie tak, aczkolwiek one muszą być świeże, więc je prosimy, żeby pacjentki wykonywały tuż przed zabiegiem, czyli 2-3 tygodnie wcześniej.
I później sam zabieg jest bardzo wymagający, długotrwały?
Zabieg trwa około 2 godzin. Oczywiście
No, czyli to krótka procedura, tak?
pacjent musi przyjść, przygotować się, musimy wyindukować znieczulenie, później wybudzić. Następnego dnia pacjent dopiero przychodzi, dlatego że chcemy sprawdzić, czy wszystko z pacjentem jest ok i że pacjent bezpiecznie może wyjść do domu, czyli następnego dnia. Sama procedura jest krótka, natomiast wymaga procedur i obserwacji.
A efekt wizualny, czy widać gdzieś, że było coś tam cięte, czy to jest tak, że to, nie wiem, można tam jakoś się wkłuć do tego naszego ciała i nie ma żadnych blizn później?
Od razu. Nie ma zabiegów bez blizn, zawsze są blizny. Najczęściej one są mało widoczne, bo przy klasycznym powiększaniu piersi rekomendowaną techniką, czyli tak zwanym złotym standardem jest powiększanie od dołu, tak, czyli od fałdu podpiersiowego i wtedy ta blizna jest ukryta też w tym fałdzie i nie powinna być widoczna. Natomiast z założenia nie ma zabiegów bez blizn. Jest ona ukryta w naturalnych załamaniach anatomicznych.
I rekonwalescencja jak długo trwa?
Można podzielić na kilka etapy. Pierś która potrzebuje ułożenia, to jest około 6 miesięcy, to jest ostateczny efekt. Przez 2 miesiące nie wolno dźwigać ciężarów, ani bardzo intensywnych ćwiczeń nad górną część klatki piersiowej. Natomiast do swoich czynności, jeżeli to nie jest praca fizyczna i nie wymaga dźwigania powyżej 5 kg, można już po dwóch tygodniach, nawet po tygodniu wrócić.
To jest w ogóle bardzo ważny moment, mam wrażenie, w życiu kobiety. Ja akurat z własnego podwórka mam doświadczenia, bo jedna z moich znajomych miała właśnie powiększanie piersi, bo miała bardzo małe piersi i powiedziała, że od tego momentu, kiedy to zrobiła, po prostu zaczęła wreszcie czuć się jako pełnowartościowa kobieta i była naprawdę szczęśliwa i w ogóle tego nie żałuje. Wręcz przeciwnie, zmieniło jej życie i była bardzo zadowolona, więc jest to ważny moment w życiu, prawda?
Czyli de facto przyznajesz to, o czym zacząłem.
Powiedziałeś na początku, tak. I ona rzeczywiście to potwierdzała i to nie jest historia na potrzeby tego wywiadu, żeby tutaj zareklamować twoją klinikę, tylko naprawdę ona była przeszczęśliwa. I rzeczywiście wizualnie też się wszystko bardzo, bardzo mocno zmieniło.
No wiesz, jeszcze wtrącę się, jeżeli masz młodą kobietę, tak, która miała z tego tytułu kompleksy i nagle sytuacja się zmienia.
Mhm.
Jeszcze zmienia się często jej środowisko, bo powiedzmy idzie na studia, czy kończy studia, to się zmienia. To po co zabierać jej ten czas, gdzie może czuć się atrakcyjna, poznać partnera, lepszego partnera w jej mniemaniu, tak, bo wiadomo, niby nie, ale gdzieś ten wygląd też jest ważny, szczególnie dla psychiki kobiety, prawda?
Nie no, jest ważne, no nie oszukujmy się, że każdy dąży do tego, żeby lepiej wyglądać, oczywiście.
Lepiej wyglądać.
Mężczyźni chodzą na siłownię, no kobiety też. Często dbamy o twarz, o zabiegi różne na twarz, żeby ta twarz wyglądała młodziej, więc no nie oszukujmy się. Zresztą to patrzenie na drugiego człowieka, no to często jest, genetycznie mamy to po prostu zakodowane, że patrzymy na kogoś, kto nam się wizualnie podoba. I tu nie chodzi o to, czy ktoś jest ładny, czy brzydki, tylko czy nam pasuje.
Podstawowe zasady znamy, oczywiście, tak jakby, no wiadomo, lepiej być atrakcyjnym bardziej niż mniej.
Tak. Tak. A wspomniałeś o tym, że czasami panie mają za duże piersi, robią właśnie sobie powiększanie piersi i te piersi są za duże. Czy zdarza się, że przychodzą do ciebie i mówią: panie doktorze, poprosimy jednak o zmniejszenie?
Raz miałem taką sytuację, ale pacjentka ostatecznie została z tymi implantami. Ja mówiłem bardziej o zabiegach, że pacjentki pierwotnie mają za duże piersi, nie po implantach, tylko raczej pierwotne.
Mają. Mhm. A po implantach?
Tak jak mówię, miałem raz taką sytuację, ale pacjentka ostatecznie się przyzwyczaiła i została. Oczywiście, że się zdarza, tak? No to jest medycyna, ludzie są różni. Natomiast jeżeli chodzi o mój osobisty przypadek, to jednorazowo. Czasami przychodzą pacjentki gdzie były operowane w innych klinikach, gdzie straciły zaufanie. Ja tego nie pochwalam, bo najlepiej, żeby wrócić jednak do osoby, która operowała pierwotnie. Oczywiście ma ku tego kompetencje, no bo też zna lepiej temat, tak? To każdy ma swoją technikę operacji, no ale jeżeli straciliśmy już to zaufanie, no to dajemy pacjentce możliwość jeszcze jednego wyboru.
To może, żeby nie tracić tego zaufania, to lepiej się przygotować przed takim zabiegiem i wybrać odpowiednią klinikę. Jak to zrobić?
I ja mówię pacjentkom, że najlepiej sprawdzić portfolio, bo to jest też poczucie estetyki, tak? Przyjść na konsultację, posłuchać tego lekarza, no bo z nim przez rok po zabiegu jednak będziemy mieli kontakt. I to są główne wyznaczniki. Oczywiście przed sprawdzeniem jego kwalifikacji, czy ma odpowiednią specjalizację, tak, czy ten zawód wykonuje od dłuższego czasu, no bo to jednak są takie rzeczy, które są uniwersalne, prawda?
To na zakończenie powiedz jeszcze, jak można się z wami skontaktować.
Zapraszamy na stronę internetową klinika.otco.pl, można zadzwonić też na infolinię lub na przykład kontaktować się za pomocą Instagrama klinika OTCO lub na przykład doktor Turkowski.
No to zapraszamy i odsyłamy. Bardzo dziękuję. Dr Piotr Turkowski, chirurg plastyczny, członek Polskiego Towarzystwa Chirurgii Plastycznej, proszę Państwa, rekonstrukcyjnej i estetycznej, był moim i Państwa gościem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja nazywam się Tomasz Słodki i bardzo Państwu dziękuję wraz z Camilo Castro, który realizował wizję. Do usłyszenia, do zobaczenia.